Ja, klient, czy to prawda, że tutaj jest sklep z wyrazami?
Tak.
I pan sprzedaje wyrazy?
Tak.
Proszę pana, a czy mogłabym kupić wyraz lubi?
Tak.
Bardzo proszę, jest mi bardzo potrzebny wyraz lubi. Pięknie. Ile panu płacę?
Żadnych złotych.
Za darmo dostaję?
Tak.
Ludzie kochani, dziękuję bardzo. Do widzenia.
Do widzenia.
Pa, pa.
Papa. Kto tam?
To znowu ja, klientka. Dzisiaj chciałam kupić u pana dwie rzeczy, proszę pana. Chciałam kupić sok i chciałam kupić mleko.
Już robi.
Już się robi?
To. Patrzymy na bazyliszki.
Co mi pan tutaj sprzedał, proszę pana?
Mleko i sok.
Dziękuję. A ile dzisiaj płacę?
Żadnych złotych.
No znowu za darmo. Dziękuję panu bardzo. Dziękuję. Do widzenia.
Do widzenia.
Pa, pa. Do widzenia. Idę do domu.
Kto tam?
Och, to znowu ja. Czy to jest sklep z wyrazami?
Tak.
A kto tutaj sprzedaje w tym sklepie, proszę pana?
Borys Płaski.
A czy Borys mógłby mi sprzedać dwa wyrazy?
Tak.
Auto i pije?
Tak, już zielony.
Jeden wyraz auto i drugi wyraz pije. Pięknie, dziękuję bardzo. Dzisiaj chciałabym panu zapłacić. Może dwa złote, dobrze?
Nie, żadnych złotych.
Co to za sklep, że dają bez pieniędzy ludzie kochani?
Kto tam?
Klientka, dzisiaj chciałam pana prosić o jeden, jedyny wyraz. Pupa. Pupa. O, o. O, o. Oj, chyba musi się pan przyjrzeć tym wyrazom, które leżą w sklepie. Poproszę wyraz pupa.
Tak, <laughs> zgadza się, dziękuję bardzo. Borysku, kończymy już to sprzedawanie i, i kupowanie. Poczekaj tylko jeszcze, chciałam coś ułożyć, zobaczymy, czy uda ci się to odczytać. O, zobacz to. Po kolei. Powiedz głośno, co tutaj napisano?
Kupa. Pije sok.
Czy to jest prawda? Czy pupa pije sok?
Nie.
Czy to jest zabawne, czy to jest poważne?
Zabawne.
Zabawne. Pupa chyba nic nie pije. A może pupa pije mleko?
Nie.
Dobra, koniec. Świetnie się bawiłeś. Bardzo ładnie. I co?